A my popatrzmy na rundę pistoletową. Rozpoczynamy mapę The Vertigo, mapę wybraną przez ence. Zaczniemy oczywiście w ataku i od samego początku chcemy zagrać agresywnie na bombsite, a już Killer z pierwszą eliminacją. Jest przewaga po naszej stronie. Szybka kontra Ciuchiego, ale tu jesteśmy gotowi! Hades! Killer, ależ to jest strzelnica! Poklikali, poklikali Polacy! Błyskawiczny dojazd, Kuben, no nie może w to uwierzyć. Ale teraz przed MOUZ pierwszy full. Są kupione karabiny, jest snajperka u Torsiego. I jak widać, Torsi już chce wychylać agresywnie, ale ten strzał niecelny. Dycha zdołał schować się za ścianą. Glaive w międzyczasie razem z kolegą, ależ agresywnie na środku. Podchodzimy we dwóch i tu będzie zdziwienie. Zobaczmy, Goofy jeden, Goofy drugi. Mamy bombsite B, ależ zaskakująca decyzja. Nie spodziewali się tego gracze MOUZ. Oni chcieli walczyć o rampę, a my w międzyczasie po cichutku, na spokojnie, w pierwsze tempo wychodzimy środkiem. Ach nie no, Mastermind Glaive, on cały czas to ma, on cały czas to czuje. Tu nie ma przypadkowych coli, to wszystko jest zaplanowane perfekcyjnie przez Glaive'a, wow!
A teraz troszkę więcej agresji, jeżeli chodzi o MOUZ na sajcie. Bez tego, co widzieliśmy, no widać, że nie chcą tak bardzo odpuszczać tej pozycji. No i Siuchy, on na razie nie zadaje w ogóle obrażeń. Cały czas gra bardzo wysoko wysunięty, ale w międzyczasie też na rampie widzimy, że sporo się dzieje. Siuchy troszkę zdezorientowany wydaje się być w tej sytuacji, ale na razie ze strony Polaków kontry nie ma, ale to Kylar teraz musi bardzo mocno uważać.
No, no właśnie, wie Siuchy, chociaż zobacz, że on nawet nie mówi żadnych informacji kolegom. Tymczasem Glaive zdobywa tutaj fraga, ale Torsi wciąż wcelowany. Jest przewaga po naszej stronie, no ale wydaje się, że Siuchy ma wszystko w garści, by tego fraga w razie czego zdobyć. My jednak z flashem na rampie i tu będziemy chcieli tę rampę odbijać. Co się dzieje z Kylarem, że on tutaj przetrwa? Zobacz, wycofuje Kylar nieco. Siuchy też już bardziej defensywnie. My we trzech na rampie. Indywidualnie Kylar pod bombsite'em. B tu przed szansą on. Siuchy schowany cały czas, ale Kylar spokojnie może teraz wycofać. Zapewne Siuchy skróci pozycję, bo wiedział o Kylarze, ale my jesteśmy już bardzo blisko przy bombsite, a tu jednak Torsi. Musimy na niego uważać, bo on tutaj może nam zrobić krzywdę. No... Ale Olek, jak widać, był tam, gdzie być powinien. trzy H P na koncie Olka, on się jednak nie przestraszył. Imphat blisko jednak B S A dość szybko przerotował. Lecą flesze w stronę Fina, ale ten flash na początku nic nie robił, chociaż Goofy w końcu wychyliłby fraga zdobyć się, a więc Hades. Asekuracja, frag przecież ze snajperki. Potem flash dla Goofiego, by ten mógł wychylić na bezradnego rywala. A wszystko tutaj chodzi, komunikacja fantastyczna.
No tam cały czas na granicy tak naprawdę wychylony zawodnik MOUZ, ale jednak z tego wszystkiego buduje przewagę.
Tak, przytomnie bardzo ustawiony Brolan. A też omijając tego Palaka, tymczasem Imhat namierzony. Nawet nie wie chyba, że dostawał te strzały, bo ten flash był perfekcyjny. Xertion chciał to ratować, ale Kylar po raz kolejny na bombsite B. O, teraz jednak dobrze Siuchy.
Złapał tutaj kontakt, ratuje bombsite B, ale ta rotacja poszła solidna, a my już mamy Goofiego, który wychodził środkiem i ten chce zakraść się na plecy. Brolan czujny, ajajaj! Brolan z eliminacją, a zatem dwóch na trzech, a Torsi ustawiony na headshocie, on się nie pomyli, wszystko w rękach Hadesa. Oczywiście zna pozycję snajpera, tu jeszcze leci flashbang, wychylał się Exception. Jest też Torsi. A to nie Exception, tylko Torsi oczywiście wychylał ze snajperką po flash od kolegi. Jest um, przygotowany plan na bombsite B, a do tego Goofy, który przecież zachodził od środka i tam stoczył bardzo ważny pojedynek z Brolanem. Gdyby on tam trafił, zupełnie inaczej poszłaby ta runda. Miałby presję Torsi, nie miałby tam jak zareagować. Tymczasem dycha z jednym. Brolan to ratuje, ale widzimy, jak piekielnie ucierpiał. Tylko jedenaście punktów życia na koncie Szweda. On już wycofuje w stronę bombsite'u, by zagrać tutaj defensywnie, nie mając żadnej asekuracji. Antyterroryści agresywnie pod bombsite'em B, jak widać, zajęta pozycja. Zostawiony tutaj Jimpphat, Killer jednak blisko, by wychylić. Top poziom.
Tak jest, ale też pamiętaj, że jak chwalisz Kellara, warto to robić po angielsku, bo wszyscy usłyszeli te kolejne pochwały, jeżeli chodzi o tego zawodnika, no ale teraz czas na wejście na side B. Tutaj do tej pory niewiele się działo, stąd brak eliminacji właśnie u Imphata. No ale teraz bardzo defensywna postawa.
Oj, oj, oj.
No i za chwilę podłożenie ładunku.
Jest wyjazd Siuchy. Ach, przygotowany sprytnie Siuchy, ależ to zrobił Siuchy! Jeszcze Xertion dokłada eliminacji i nagle robi się trzech na jednego. Trafienia Siuchego zrobiły tutaj robotę i wszystko w rękach Olka. On ma tutaj problem. Olek, niecelny jednak strzał, chcą go dojechać jak najszybciej. Olek! Jeden strzał, dwie karetki! Aj, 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 aj! Jakże było blisko! Olek mógł zostać teraz bohaterem, ale wciąż Olek uśmiechnięty.
No i Brolan osamotniony, jeżeli chodzi o okolice rampy. Bardzo ważne będzie to, by umiejętnie go tutaj zaskoczyć i żeby jak najwięcej graczy ENCE za moment wyskoczyło właśnie pod Brolana.
Oj, pomylił się Brolan, teraz eliminacja, ale zabraknie kuli, to Goofy może wykorzystać. Wraca błyskawicznie zawodnik antyterrorystów, ale my znowu mamy kolejnego zawodnika, który może tu zaskoczyć. On będzie słyszał rotację, Siuchy zostaje na pozycji, Siuchy był blisko, by tego fraga zdobyć Killer, chociaż to Goofy trafia idealnie, tu jeszcze Hades sprytnie na plecy i zostaje sam Torsion ze snajperką, ale my jakbyśmy o tym wiedzieli. Hades zdaje się, że słyszał kroki rotującego gracza C T, a więc wystarczy przypilnować bombsite'u B, bo tam mamy wolną drogę, by spokojnie przejąć kontrolę. Torsi jeszcze myśli o odbijaniu, jeszcze chce zostać bohaterem tej rundy, ale to nie będzie takie proste, chociaż Torsi wypatrzył Hadesa. Olek o ten kąt taki bardzo niebezpieczny, teraz jednak Torsi ucierpiał. No i czy na pewno chce odbijać? Wydaje się, że woli odpuścić. Tu leży jednak defuse. Jeżeli chciałby odbijać ten B S, to na pewno ten defuse by się przydał. Nie idzie jednak po niego Torsi. Cały czas operuje w granicy, na granicy tego smoka. Blisko też podchodzi Glaive. Wciąż po cichutku Torsi, ale jak widzimy, wycofuje Sniper MOUZ. On wie, że tych pieniędzy jest bardzo mało w zespole.
ENCE dobrze rozgrywało warianty anty-eko, anty-force, więc mam wrażenie, że tutaj spokojnie Polacy powinni sobie gdzieś tę przewagę budować. No i właśnie, mówisz o tym sajcie B, mówisz o tej presji. Teraz i MOUZ chce dać jej troszkę więcej i pierwsze problemy, i pierwsze fragi przede wszystkim, jeżeli chodzi o Imphata. Na szczęście widzę, że dycha z rewanżem, ale sam stracił bardzo dużo punktów zdrowia, także teraz ENCE no, w niemałych tarapatach.
No właśnie, dobra reakcja ze strony antyterrorystów. Jeszcze Brolan wykorzystuje moment, by wejść na plecy. Szybko przesunęliśmy się w stronę bombsite'u B, żeby tutaj pomóc, kiedy mieli problemy Siuchy, kiedy mieli problemy Killer i Glaive oczywiście, bo Dobrze po flashu pikowali zawodnicy C T, tymczasem na plecy już zachodzi Brolan, on jest bardzo blisko, za chwilę może nam zrobić naprawdę duże krzywdy, Dycha nie da rady i tylko jeden zawodnik, ale to świetnie reagują gracze MOUZ, perfekcyjnie Brolan na plecy. Brolan indywidualnie, mam wrażenie, Goofy tylko trzyma skróty, musi tu jednak uważać, bo już jest Torsi, a więc do samego końca agresywnie podchodził zawodnik antyterrorystów. Brolan razem z Siuchem, teraz to oni pilnują rampy, są skany, my jednak podchodzimy nieco bliżej. No to ważny będzie timing, jest wyjście przez tego smoka od Dychy, Brolan zostaje, ale powinniśmy o nim wiedzieć, chociaż te skany bardzo bolesne, ale Dycha przez smoki, przez plandelki, przez ściany potrafi skanować doskonale. Mamy przewagę czterech na trzech. W końcu więcej roboty wykonaliśmy na midzie, na rampie, przepraszam. I to się opłaciło, ale po tym, gdy fragi zdobyliśmy, wycofujemy. Jest jednak Xertion w respie Tero i to jest dla nas problem, jednak Kylar! Co on daje podczas I M-a w Katowicach?
No i dzięki temu Glaive przejął kontrolę site'u B, ale ze strony MOUZ cały czas bardzo duża agresja. Zobaczmy, gdzie już jest jeden z graczy. No też czyta dobrze MOUZ całą grę. Jimhat na plecach, Torzi przygotowany coraz bliżej side'u. On też tutaj nie będzie wpuszczał swoich rywali.
Oj.
Na szczęście jednak popełnia błąd.
Dobry flash, tu jeszcze smok na odcięcie. O, w porę to zrobiliśmy, chociaż Jimhat jest coraz bliżej, musimy na to uważać, ale obity mocno Torsi i Dycha pilnujący pleców. Nawet gdyby zginął Dycha, nawet gdyby tutaj sobie nie dał rady, no to i tak będzie szybko informacja o tym, gdzie jest rywal i Glaive może zareagować, tylko że musi tu aimowo się wykazać, niestety fraga nie ma, co robi Kylar? On cały czas odwrócony, no musi. Teraz ostrożnie zagrać to Kylar, bo blisko niego Jimhat zeskakuje na głowę Kylar swojemu rywalowi, ale Finn mając dwanaście punktów życia trafia. No szczęśliwie to wygrywa ekipa MOUZ, takie mam poczucie. Go młodego Fina, a tymczasem Torsi agresywnie widział, co się dzieje, dorzucone szybko palaki, Dycha jednak cały czas puszuje i Dycha zdobędzie pierwszą eliminację, Dycha po raz kolejny, ale flash od Goofiego perfekt! No też nic nie widział Brolan. Przewaga czterech na trzech, ale wielokrotnie taką przewagę mieliśmy, nie potrafiliśmy tego wykorzystać, bo często luki zauważali zawodnicy C T. Widzimy, gdzie jest teraz Xertion, on już pod drabiną. Goofy, no pewnie to sprawdzi, tylko jeżeli tak będzie zaskoczony przez zawodnika MOUZ. O, bardzo odważnie gra MOUZ. Też widzę, że analiza poszła.
On też tutaj nie pozostaje bierny, także ta mijanka może faktycznie zadziałać na korzyść Polaków.
No, pięćdziesiąt sekund. Czasu jest sporo. Xertion cały czas zachodzi, ale Kylar jest coraz bliżej bombsite'u B. Daje teraz znać, że bombsite B jest pusty, tylko czy my wiemy, jak tutaj możemy przerotować? Wiemy, że Xertion skrócił kąt i, i to może być dla nas problem. Chcemy pójść na bombsite B, tylko tam będzie Xertion i pytanie, ile zrobi. Jak dużo zrobi ten zawodnik? Kylar idzie w stronę bombsite'u A teraz. Być może jednak tam będziemy chcieli zachodzić. Bo tu będzie ważny czas. Jimhat, nie wiem, czy widział. Wydaje mi się, że mógł widzieć, bo bardzo mocno czai się na Kylara i ten będzie zaskoczony. No i tu jest właśnie Xertion i my nie mamy o nim pojęcia. Tu bardzo łatwo sobie radzi zawodnik MOUZ. To będzie siódmy punkt dla ekipy Siuchego. Nic nie dało to zrobić. Perfekcyjnie to rozegrało MOUZ. Jak to chcą rozgrywać terroryści? Zupełnie inaczej niż polski zespół. My araszowaliśmy agresywnym wyjazdem na rampę.
Podjęliśmy walkę na bombsite. A, tu zupełnie inaczej ekipa Tero. Ci bardzo spokojnie, czekając na skróty, też spodziewając się agresji ze strony ENCE. Ale tu agresji nie ma. Glaive nie decydował się na taki agresywny wariant. A terroryści, jak widać, wyczekali skróty na, na pierwsze tempo, a teraz podchodzą pod bombsite A. Tu jest Glaive. On cały czas przeskakując, ma też nejda w zanadrzu i w razie czego tego nejda może wyrzucić. Nasłuchuje, czy terroryści podchodzą. Czy może chce rzucić tego nejda, kiedy będzie atakowany Dycha. To byłby taki idealny moment. Nie mają palaka gracze Tero. Dycha wciąż spokojnie czeka, schowany za cementem. Sprawdzają tę pozycję zawodnicy Tero. Ale popatrzmy, teraz to jest ten moment, żeby granat rzucić i teraz wychyli się Dycha. Oj, tarapaty Dychy, chociaż jeden frag zdobyty. Ale Siuchy odpowiada, Torsi z eliminacją. No i mamy kłopot, mamy duży kłopot. Glaive skanuje, ale te strzały jednak niecelne. Cały czas agresja po stronie terrorystów. Xertion na skrzyniach. Mamy problem. Mamy trzech na czterech, chociaż pobijani terroryści po tym świetnym nejdzie. Ale my musimy zacząć się podchodzić, bo tutaj robi się naprawdę niebezpiecznie. Kylar zostaje sam, a Xertion jak na tronie.
I MOUZ przez długi, długi czas nie ma pieniędzy. Taki jest cel formacji ENCE, by jak najszybciej gdzieś te punkty zdobywać. Pamiętamy, ile mocnych punktów miało MOUZ. Naprawdę każda z pozycji potrafiła zrobić różnicę na sajcie B. Chyba MOUZ miał te problemy największe. Tutaj akurat ze strony Kylara i Goofiego.
O-o.
Z reguły problemów nie ma. Mówię z reguły, bo teraz niestety Polacy oddają życie za darmo.
O-o. No, jak widać, to podejście MOUZ bardzo skuteczne.
Ojojo!
Flash na Hadesa, ten nie był w stanie zareagować. No, powiem szczerze, takiej nieporadności na bombsite B na Vertigo u ENCE jeszcze nie widziałem. No i popatrzmy, agresywnie Glaive, ten z jedną eliminacją, terroryści chcą odpowiedzieć, Glaive obijany mocno i to sprawiło, że jest wyrównanie, czterech na czterech, trafiony w końcu Glaive, dobry też granat jeszcze na Torsiego, ten ucierpiał, pięćdziesiąt trzy H P już chce odpuścić. My bardzo agresywnie walczyliśmy na bombsite B, tymczasem Dycha sprytnie schowany za... Musimy zacząć trafiać, Dycha teraz nieco bardziej agresywnie, Brolan, o, za chwilę będzie mieć swoją szansę, zdaje się, Dycha spóźniony, oj! Oj, Dycha w tym meczu ma kłopoty z Brolanem. Trafienie jednak Kylara. Jest przewaga po naszej stronie. Bardzo ważne trafienie. Znowu dające nam przewagę, tylko że tutaj pod bombsite'em A przed momentem Brolan dale, dał jedną eliminację. Obity był też Brolan, ale widzimy, że to jest cały zestaw granatów u jednego i drugiego zawodnika. Tu właściwie mogą gracze MOUZ zrobić wszystko. Mamy tu Olka, który cały czas czeka na wejście. On też jeszcze z Nejdem, Palakiem. Tylko najważniejsze, żeby w razie czego był w stanie dołożyć eliminację, ale widzi, co się dzieje. Szybko dorzuca tego Palaka. Chociaż Imphat od strony, o o, od strony, od nogi, pomylił się Hades, no i bombsite zajęty. No tutaj jesteśmy nieprzytomni podczas tego meczu. Nie wiem, co się dzieje z zawodnikami ENCE, ale to nie są ci sami zawodnicy, którzy wygrywali z Vitality, którzy wygrywali z G dwa, którzy wygrywali z Astralis.
Musimy po raz kolejny znaleźć drogę do, do tego mentala po naszej stronie. Mamy defusa, podchodzi Kylar. On właśnie defusa ma u siebie, więc jeżeli ktoś ma łapać paczkę, to on. Goofy coraz bliżej, jest przychylony Goofy, ten z eliminacją. Brolan wciąż schowany, jest mocno bity, Kylar łapie paczkę. Szuka go cały czas Goofy i w końcu wychyli Brolan, ten z eliminacją i on to wszystko domyka. W ostatnim momencie robi tego fraga Brolan. Podejście pod bombsite B, Imhat agresywnie, już namierzany tutaj Kylar, chociaż ta seria na początku nieudana, ale jak widać i tak zabolało to naszego gracza. Jeszcze Siuchy perfekcyjnym strzałem przez deskę pokonuje naszego zawodnika, jeszcze Xertion, zobaczmy jak przytomnie omija naszego gracza. No to chciał zaskoczyć jeden z naszych, jest Glaive na blisko, no ale nie spodziewa się za chwilę od strony B S-a podejdzie mu Xertion, no właśnie, Glaive musiał się tutaj zdziwić, no i rotacja całego składu, no tak, tu już możemy chyba mówić G G. To jest dobry mecz w wykonaniu Siuchego. O, od momentu zero cztery byli praktycznie bezbłędni. Jedna tylko wygrana runda przez ence. Bezradni byli absolutnie tutaj Polacy. Świetnie to poprowadził Siuchy. Dobre indywidualne misje. O, wjechali nam tutaj na głowy gracze MOUZ. Dość o Falcons, my skupmy się na MOUZ, bo my walczymy o półfinał Intel Extreme Masters. A zatem zerknijmy na Ancienta. Tu rozpoczniemy po stronie defensywnej. MOUZ w ataku i Siuchy już na pewno coś skolował, coś powiedział, jaki ma pomysł na tę pierwszą rundę, co chce tutaj wybrać. Zdaje się, że podejście pod bombsite B, tutaj Hades już pierwszą dobrą pestką, prosto w głowę. Lecą flesze, jest podjazd zawodników Tero, ci zajmują pozycję, my po fleszu też chcemy to skontrować, wystaje tam noga, obijany był Torsi, ale wolał odpuścić na plecy Imhat w pojedynku z Glaive'em. Czterech na czterech po tym trafieniu Imhata. A my mamy problemy, Brolan z eliminacją, jeszcze Imhat wygrywa to starcie, chociaż nie z Glaive'em, a z Dychą, który chciał pomóc. Hades, no teraz on musiałby coś wyczarować magicznego, jeden frag dla Glaive'a, a Hades coraz bliżej, jest już na plecach Hades z eliminacją. Wiemy o dwóch zawodnikach Tero, takie mam poczucie, chociaż Brolan bardzo skutecznie. No i teraz ucieka Brolan schowany, oj, sprawdzili, sprawdzili Hadesa, wiedzą gracze Tero, że nie broi paczki Polak. Hades, och, to nie jest łatwy frag do zdobycia, Siuchy bardzo sprytnie, przytomnie. No i pora wycofać, ale Brolan nawet nie daje zwiać, trzy trafienia Brolana. Na blisko też agresywnie ustawiony Goofy, tu nie ma flesza, jest jednak Imhat trafiony po głowie, ale odpowiada bardzo szybko. Oj, wycofuje Dycha, tu wielkie tarapaty, jeszcze dobry granat, oberwie tym granatem Brolan, chociaż sam dobrze skanował, dobrze ostrzeliwał naszego zawodnika, został Siuchy. Jego możemy złapać, tu jest blisko Glaive, chociaż Siuchy sprawdza plecy. O, nie ma tutaj podsadzki, jeszcze ginie Kylar. Jest trafienie dla Dychy, Glaive dobrze skanował, niewiele brakowało, by tego fraga Udało się zdobyć. Czeka też Hades. Chyba zobaczył już Siuchego, ale sygnał jest jasny. Wracamy, zachowujemy broń, bo tutaj nie ma co walczyć.
Kiedy gra się bardzo aktywnie, kiedy gra się agresywnie, teraz są pistolety, jest słabsze wyposażenie, czas może troszkę dojechać rywala, czas może troszkę tej agresji pokazać i Glaive faktycznie, jakbym nie usłyszał, jest ten wyjazd, ale zobaczmy, gdzie są koledzy Glaive'a.
O, o, o.
Oni wszyscy są bardzo daleko, także to była indywidualna misja kapitana, chociaż już widzimy, że Goofy chce to uzupełnić.
No, Torsi kontra Goofy, to starcie za moment. On czeka Torsi, ale Goofy też cierpliwy. Gdyby tu był flash, no to na pewno Goofy miałby łatwego fraga do zdobycia, chociaż Torsi odpuszcza, a tylko delikatnie. Ale widzimy, jak kryją te pozycje zawodnicy Tero, jak są przygotowani. Hades jeszcze ustawiony w cave'ie, no tylko na środku Xertion. Chociaż teraz popatrzmy, bo tutaj Goofy przed szansą, jest jedna eliminacja, zdążył na szczęście trafić. Też Jimpphat świetnie asekurował, no Xertion, kiedy wyczuł ten moment, może podejść, Xertion nie myli się, zajął pozycję, Dycha. No, trudny to jest pojedynek dla Dychy, ale ten trafia prosto w głowę, dwóch na dwóch nam się zrobiło. Runda jeszcze do uratowania, gdyby nie Jimpphat, który chyba sam był zdziwiony, że tak łatwo będzie trafić Hadesa. Dycha. Chce to jeszcze uratować, takie mam wrażenie. Ale to będzie niezwykle ciężko. Ma czas, by przeładować broń, no ale dwóch rywali przed nim. No, wydaje się, że to jest nie do zrobienia, chociaż dwóch zawodników Tero bardzo blisko siebie. Dycha już chce wyjeżdżać, o, ale tego to się nie spodziewał.
Także jest ta przerwa, jest kolejna runda z karabinami i kolejna okazja, by Polacy mogli w końcu przerwać tę passę MOUZ, które od wielu, wielu rund cały czas dominuje.
No widzimy, jest smoke defensywny, tak, od zawodników C T na bramę, ale nic sobie z tego nie robią gracze Tero, bo są gotowi. Tutaj Xertion, ależ sprytnie. Brak jednak dla Glaive'a, ten jeszcze z dychą na środku. No, pograliśmy na midzie Dycha dwa bardzo ważne trafienia, dzięki temu mamy trzech na dwóch, jest przewaga. Ale z tymi przewagami na Vertigo bywało różnie.
Na razie tak, no ale jednak jest ta przewaga, więc i samo odbijanie powinno zadziałać, a akurat ENCE w ramach tego turnieju świetnie te retake'i potrafiło przeprowadzać. Na razie martwi mnie brak defa akurat jeżeli chodzi o ekipę ENCE, ale za to świetna pozycja Glaive'a, która znacząco przyspieszy samo odbijanie, tylko nie wiem po co skany, no samo wejście na shifcie gdzieś przez te drzwi byłoby czymś lepszym, a na szczęście dla Glaive'a Torzi dał mu tę drugą szansę.
No właśnie, celny strzał. No, już podchodzi nieco bliżej Goofy. Skany od Glaive'a i tu jednak Goofy zaskoczony. No, miał bejtować Glaive, by podszedł bliżej Goofy. Teraz jednak Glaive, to on zdobędzie eliminację. To runda bardzo dziwna. Powinniśmy wiedzieć, gdzie Jimpphat jest. Jeszcze tupnął. Musiał dostać info Hades. Przygotowany, wcelowany, wychodzi na rywala, ale Jimpphat prosto w głowę. No i Glaive zostaje sam, wychyla Jimpphat agresywnie, chce się postrzelać z rywalem i dokończyć tę rundę sześć do zera. Ile to kosztowało energii, ile serca włożyliśmy w, to, w te mecze. I teraz nam o rany.
O matko!
No, frag dla Siuchego, nawet dwa. No i tak jest trzech na trzech, ale w międzyczasie Xertion może zaatakować bombsite, a zresztą razem z partnerem. Dycha tu z karabinem. No, ważny to będzie timing tego wyjścia. Jeszcze Siuchy, za chwilę się może zdziwić. Hades podnosi jednak M P dziewięć. W bardzo niefortunnym momencie. Nawet Kylar nie da sobie rady. No tutaj nic nie przemawia za Polakami. Ani nie ma co patrzeć na statystyki, ani nie ma co patrzeć na grę, nie ma co patrzeć na miny naszych zawodników. Tutaj po prostu nie wychodzi. No tak jak mówię, no ciężko im było znaleźć dzisiaj siły na to, żeby walczyć na takim poziomie, jak, jak walczyli ostatnio, bo tu każdy, każdy widzi, co się dzieje. Każdy widzi, że to nie, nie gramy tego, co graliśmy wcześniej. Nasi, tak jak powiedziałem wcześniej, włożyli mnóstwo wysiłku w to, by awansować do, do playoffów. I teraz w tym meczu, no wiemy, gramy tylko o tego seeda w półfinale, ale do tego półfinału wciąż możemy wejść. Możemy ten półfinał wywalczyć, grając w ćwierćfinale. A tymczasem Dycha nie daje rady, jeszcze Hades w templu. Też nawet nie chce pikować, tylko łapie kąt, czekając na rywala. Xertion no, czuje się bardzo pewnie i on pikuje, ale też sprytnie. No bardzo przytomnie, bardzo fajnie poruszają się po mapie zawodnicy MOUZ. Bejtując często te strzały, nie dając się wyciągać. No a my już, jak widać, decyzja zapadła, by zachować broń.
No nic, zawodnicy ENCE, walczymy o chociaż jedną rundę gdzieś może po tej stronie C T, ale nie jest łatwo, bo cały czas gdzieś tutaj rywal mocno napiera, idzie po tę eliminację i z wielką łatwością buduje sobie tę przewagę. No znowu mamy odpuszczony side A, ale na szczęście nie ma tego domykającego, który od strony maina lubi sobie działać, przynajmniej na razie, no ale Glaive, kto jak nie on ma tutaj działać agresywnie. Siuchy mocno zszokowany reakcją bezpośredniego oponenta tutaj faktycznie w pojedynku prowadzących. Glaive lepszy, ale Brolan teraz za to był w stanie się odkuć. No to była pozycja, której nie miał prawa spodziewać się Glaive.
No, jeszcze nietrafiony smok od Kylara, takie mam wrażenie. Oj, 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 Torsi. No, nieszczelny, niecelny strzał od snajpera MOUZ. Ale też Kylar nie ma za wiele miejsca dla siebie, bo cały czas przecież w cave'ie czai się Brolan. Teraz jednak trafienie Kylara, pierwsze w tym spotkaniu. Może teraz coś z tego będzie. Dwójkowy pik, Kylar się obudził. No mamy trzech na dwóch. Ale czy możemy mówić już o wygranej rundzie? No wydaje mi się, że jeszcze dużo za wcześnie, by ten cel osiągnąć. trzydzieści osiem sekund, czasu niewiele mają terroryści. I pilnuje cały czas środka Hades, wiedząc, że odcina tutaj rotację zawodnikom Tero i my możemy grać dwójkowo na bombsite B. To naprawdę dobrze ułożona defensywa po naszej stronie. Wydaje się, że nie możemy kryć tego lepiej, tylko teraz strzelać głowy, bo tych headów też nam brakowało podczas tego spotkania. Lecą granaty, Jimpphat sprawdza, tutaj dycha, dobrze, w idealnym momencie wychylił teraz. Chciał złapać snajpera, ten jednak wciąż defensywnie ustawiony. No i cóż można powiedzieć?
Możemy chyba się cieszyć z wygranej rundy. Chyba to już jest ten czas, prawda? Jeszcze nie mam pewności, ale te jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz!
Mamy.
Pierwsza runda. Pierwsza runda wygrana po stronie C T przez ENCE.
No nic, e, wcześniej Glaive, teraz Goofy widzimy, że szuka troszkę tego miejsca, no bo jednak gdzieś te dojazdy B to jest, no nie powiem, że mocny punkt, jeżeli chodzi o Polaków, ale jednak coś, co faktycznie może troszkę wybijać z rytmu ich rywala. No Siuchy jednak też e, łatwo tej miejscówki oddać nie chce. ENCE w ogóle całym składem skupiony i na środku, i na B. Side A po raz kolejny całkowicie odpuszczony. No niesamowite jest to ryzyko, jeżeli chodzi o ENCE.
No, słychać było tego zooma, zdaje się, ale widać nic z tego. Killer z jednym jednak fragiem. Podchodzi też Goofy na rampie, bo tu się pojawiło takie okienko, by zaatakować. Tylko że to Goofy ma flesza.
Ale to ciekawe, że
Nie ma nikogo, kto może mu flesznąć pozycję. Jimhat tylko trzyma maina. Oj, oj, oj. Aj, siuchy z eliminacją.
tylko MOUZ, oni trafiają Kellara i nie biegną na A. Masa drużyn, bo od razu to zrobiła, bo wiadomo, że Kellar jest tym, który jako ostatni często kryje ten site. Tutaj jednak widać, że MOUZ przeczuwa, że tutaj mogła być pułapka, no bo przez chwilę Hades faktycznie czekał sobie pod tym B S-em, no ale już widzimy, że z tego wszystkiego zrezygnował, no ale Hades, kiedy jak nie teraz, potrzebna jest ta bohaterska akcja, a wiemy, że on w takich momentach lubi wychylać i już teraz zdobyta właśnie ta eliminacja, no i cały czas chciałby zyskać tej przestrzeni, ale rywal bardzo umiejętnie wyłącza go granatami, perfekcyjny flash, który złapał i jednego, i drugiego zawodnika ENCE.
Och, teraz szuka tu eliminacji Hades. No, niewiele brakowało. Hades z trafieniem. Wychyla powolutku dycha. Jimhat, jego pozycja będzie znana, ależ doskonale Finn. Absolutnie. Tymczasem frag dla dychy. Killer też z eliminacją. Mamy pięć na trzech. Torsi. Och. No, przestraszył się tego strzału, ale Brollan i tak daje sobie radę na bombsite B. Torsi chce wychylać. My na skrzyniach. Chce skontrolować pozycję. Jeden z naszych, ale walczymy na kilku pozycjach. Torsi z eliminacją. Tu jeszcze jest dycha, ale on na reloadzie. Wycofuje też Goofy z bombsite'u B. Mamy też e, przewagę, co ważne, ale Jimhat po prostu pikuje. Jimhat po prostu pikuje i po prostu fraguje. No i cóż możemy zrobić? Brollan, Jimhat prosto w głowy. A dzisiaj w tym elemencie są ewidentnie lepsi gracze MOUZ. O tym mówiłem na początku. Że po prostu podczas tego turnieju strzeliliśmy fenomenalne headshoty. W tym meczu tych headshotów troszkę brakuje, za to gracze MOUZ te heady walą jak chcą tak naprawdę. Popatrzmy na rundę pistoletową. Wjazd na bombsite B, tu jest sam Brollan. Lecą flesze, chociaż Brollan akurat tym fleszem nie obrywa, a obrywa Goofy, chociaż jest ustawiony blisko Glaive. Glaive po raz kolejny, no proszę, budzi się Glaive z meczu z Astralis, gdzie w pojedynkę dominował swoich przeciwników. A bomba podłożona, więc już Możemy tutaj mówić o małym sukcesie, ale trzeba jeszcze tej bomby przypilnować. Glaive na daleko, na blisko, cały czas czeka Kylar. Tutaj zdaje się, że poleci flashbang i będzie wyjazd zawodników C T. Bejtuje Glaive, Kylar na blisko. W końcu jest wyjazd Kylara, ten spokojnie sobie powinien poradzić. No jak nie on, to Glaive może poklikać w głowę. Jeszcze dycha z eliminacją i mamy rundę pistoletową, dwa do jedenastu. Och, nieprzyjemne te palaki od zawodników C T, dobre też skany, ale my też odpowiedzieliśmy. Imhat mocno ucierpiał. Glaive jednak od razu w stronę galerii, a Imhat wycofuje. Pobijani jednak Goofy Glaive, no, przebiegaliśmy przez te palaki i to zabolało. Podpalone stópki naszych zawodników. No a teraz podejście Brolan. Będzie musiał nieco odpuścić, ale tu jeszcze jest Siuchy. A za szybko chciał podejść Glaive, jeszcze Dycha. Oj, że Dycha pomylił się w takiej sytuacji. To do Pawła niepodobne. A więc już przewaga po stronie C T, chociaż obity mocno Siuchy. Ucierpiał też Imhat. Delikatnie obity Brolan. Jest podejście Xerxiona, który bardzo lubi atakować w takich rundach, kiedy Torsi, teraz to on podchodzi, teraz to on poszuka trafienia. No i tu ważne starcie z Hadesem. Och, nie miał szans, nie miał szans Hades. Killer zostaje sam, a jeszcze Siuchy na info, ale to wiedział, że jest mało czasu. Wiedział, że nawet jak zginie, to nie jest żaden problem, bo to przecież ma dwóch, a nawet trzech kolegów, którzy momentalnie reagują. dwanaście trzy.
No, są dzisiaj te lekkie problemy komunikacyjne, totalnie Glaive i Dycha się nie zgrali, już nawet nie mówiąc o tym, że Dycha nie odpowiedział, a do tego jeszcze MOUZ w bardzo brutalny sposób e, buduje tę przewagę. Xertion, jakie to są skany, no dwie eliminacje zdobyte, nie widząc swojego rywala. No genialnie czują się na tej mapie zawodnicy MOUZ, pokazując nam takie sztuczki.
No tak, tutaj nie ma czego zbierać. Ja myślę, że i ENCE, i my, i polscy kibice oglądający to spotkanie czekają na ten nieunikniony trzynasty punkt dla MOUZ. To się po prostu musi wydarzyć, ta porażka musi się przytrafić naszej formacji. Ale tak jak mówiłem, to jest taki mecz, którego nawet bym nie brał pod uwagę. To jest taki mecz, kiedy faktycznie nasi byli, jak widzieliśmy, wycieńczeni po tej niesamowitej drodze, by zagrać w Spodku. Osiągnęliśmy ten wymarzony cel, a w tym meczu zabrakło sił. Jesteśmy wciąż zmęczeni po tej, po tym fantastycznym pościgu naszego składu. I tak jak mówię, nie ma co oceniać ENCE i nie ma co oceniać naszych zawodników po tej porażce, bo no ta w ogólnym rozrachunku niewiele tak naprawdę znaczy. Okej, nie zagramy od razu w półfinale, zagramy w ćwierćfinale.